Ciąża może być czasem zachwytu, ale także niepokoju. Nawet gdy wszystko przebiega dobrze, lęk może pojawić się po cichu. Jeśli kiedykolwiek czułaś się zdenerwowana bez wyraźnego powodu albo przytłoczona myślami o przyszłości, nie jesteś sama. W tym wideo przyjrzymy się lękowi w czasie ciąży, temu, dlaczego się pojawia oraz prostym i łagodnym sposobom na uspokojenie umysłu, bez presji i bez dążenia do perfekcji. Odczuwanie lęku w ciąży nie oznacza, że coś jest nie tak. W Twoim ciele hormony wpływają na chemię mózgu. Większa odpowiedzialność zwiększa czujność. Układ nerwowy pozostaje w gotowości, aby chronić Twoje dziecko. Ta zwiększona wrażliwość jest naturalna. Twój organizm uczy się czujności. Zrozumienie lęku pomaga go złagodzić. Wiele matek odczuwa poczucie winy z powodu zamartwiania się. Jednak radość i lęk mogą istnieć jednocześnie. Lęk nie jest brakiem wdzięczności. To sposób, w jaki umysł dostosowuje się do niepewności. Pozbycie się poczucia winy zmniejsza lęk bardziej niż próby jego tłumienia. Lęk często zaczyna się w ciele. Możesz zauważyć ucisk w klatce piersiowej, płytki oddech, gonitwę myśli. Najpierw uspokajając ciało, pomagasz uspokoić umysł. Powolny, głęboki oddech wysyła sygnał bezpieczeństwa do układu nerwowego, a ten sygnał dociera również do Twojego dziecka. Jedna łagodna technika. Wdychaj powoli przez nos przez cztery sekundy. Zatrzymaj się na chwilę. Wydychaj przez usta przez sześć sekund. Powtarzaj przez kilka minut. Dłuższy wydech aktywuje naturalną reakcję uspokajającą organizmu. Ta niewielka zmiana może całkowicie odmienić Twój stan emocjonalny. Ciąża często wiąże się z nadmiarem informacji. Ciągłe poszukiwanie informacji zwiększa lęk. Wybierz jedno zaufane źródło medyczne, jeden wspierający przewodnik edukacyjny. Ogranicz zbędne informacje. Twój umysł potrzebuje przestrzeni do odpoczynku, tak samo jak Twoje ciało. Lęk żyje w przyszłości. Ugruntowanie sprowadza cię z powrotem do chwili obecnej. Proste praktyki ugruntowania. Poczuj stopy dotykające podłogi. Zwróć uwagę na swój oddech. Połóż dłoń na brzuchu. Chwila obecna jest zazwyczaj bezpieczniejsza niż wyobrażona przyszłość. Lekki ruch pomaga regulować hormony stresu. Spacer, rozciąganie lub joga prenatalna poprawiają krążenie, uwalniają nagromadzone napięcie, wspierają równowagę emocjonalną. Ruch nie musi być intensywny, aby był skuteczny. Nie każda informacja czy rozmowa sprzyja spokojowi. Chroń swoją przestrzeń emocjonalną. Ogranicz negatywne historie. Unikaj stresujących dyskusji. Wybieraj uspokajające otoczenie. Stawianie granic nie jest unikaniem, to troska o siebie. Czasami lęk może stać się bardzo ciężki. W takich momentach wsparcie jest niezwykle ważne. Rozmowa z partnerem, przyjacielem lub specjalistą pomaga uwolnić ciężar psychiczny. Szukanie pomocy jest oznaką siły, nie słabości.
Spokój nie pojawia się raz i nie zostaje na zawsze. Buduje się go poprzez małe, powtarzające się chwile. Za każdym razem, gdy wracasz do oddechu, Twoje ciało uczy się bezpieczeństwa. Regularność tworzy stabilność. Gdy Twój układ nerwowy się uspokaja, środowisko Twojego dziecka również staje się łagodniejsze. Chwile spokoju pomagają kształtować regulację emocji, odporność na stres, poczucie bezpieczeństwa. Nie tylko uspokajasz siebie, uczysz spokoju swoje dziecko. Ciąża zaprasza do zwolnienia tempa. Zwolnienie tempa nie oznacza pozostawania w tyle. To dostosowanie się do potrzeb Twojego ciała. W tym czasie łagodność jest produktywna. Lęk w czasie ciąży nie definiuje Ciebie, to sygnał proszący o troskę, odpoczynek i zrozumienie. Nie musisz eliminować lęku. Wystarczy, że odpowiesz na niego z życzliwością. Każdy spokojny oddech wspiera zarówno Ciebie, jak i Twoje dziecko. Śledź Wilimedia, aby otrzymywać delikatne, oparte na nauce wskazówki, które pomogą Ci przejść przez ciążę z jasnością, równowagą i spokojem.